Siemaneczko, z tej strony Marcinek, witam was wszystkich. Witam widzowie, <laughs> gramy sobie w G T A pięć. E, ze mną jest na głosowym Rewianek, ale chwilowo go nie ma, bo poszedł sobie zrobić herbatę. E, no i zobaczymy, jak to będzie. Jak już na samą myśl, że o tych wywalaniach, jak sobie myślę, to nie tylko z G T A, w ogóle to już będzie afera chyba na skalę światową.
Hey,
Co oni tu wyprawiają, to masakra. Każda gra właściwie, która potrzebuje internetu, która musi, ma powiązania z socjalem, żeby odpalić, są komplikacje. Ponoć nie tylko na komputerze, ale też na P S cztery. No, także grubo.
I've got news. Very, very bad news.
Eee,
We found Avon. He's got control of a nuclear missile base inside Mount Chiliad.
e, siema Adrian. Na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy raczej nie.
I've spoken to Rackman. She wants us.
Nie ma takiej możliwości raczej. Dobra, to trzeba, trzeba ruszyć do przodu. Kupiliśmy na ostatnim live'ie sobie te bronie. Eee, te no, te laserowe. Myślałem, że trzeba będzie gdzieś się ulepszać, ale nie trzeba. Siema Wilkoła, siema.
Hello.
Na, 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 na. No wchodzisz na live'a zamiast, zamiast oglądać, zamiast coś, wiesz, no tak nie wypada pisać dasz moda, nawet się nie przywitałeś. Tak nie bardzo, nie? Chyba. Mi się wydaje. Jezu, ile ludzi mam na sesji, masakra. E, dziewiętnaście w sumie tylko.
Siema Killer. Wbijasz do G T A? No właśnie idziemy na jakieś misje. Coś się porobi. Kawcie sobie zrobię łyka teraz jeszcze. I coś tam będziemy robić.
Good to see you, boss.
Siema Rafał, cześć. Jak tam minął dzień? Kurde, nie zarejestrowałem się. To niedobrze, niedobrze. Ach. Mm-hmm. Nie, no jest. Kurde, coś się zwiesiło. Nie mogę. Eee, nie mogę odpalić tego komputera. Czekajcie, podejdziemy jeszcze raz, zobaczymy.
Odpaliłeś już?
No, już gram sobie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Po cichu. Oj. Cześć Wojtek, cześć. Jaką herbatę pijesz?
Malinową.
No, ja kawę sobie zrobiłem.
Witam Killer, Adrian, Wilkołak, Rafał, Wojtek. Miło powitać. Proszę zostawić łapeczkę. Jak jesteś tu nowy, to subika.
Our fearless leader. Hi there. What do you need?
No, wracając do tego Dragonsona, to ci powiem, że
As soon as you've decided, I'll get the Pegasus rep to prepare the vehicle.
zaskoczył mnie, wiesz?
Sure, it's on the way to the helipad.
Ale nie, akurat Need for Speed jest dobrym pomysłem, bo to nie musisz długiego odcinka z tego robić, nagrać dziesięć minut i już jest do oglądania, nie?
No dobrze, ale ktoś, kto w, i gra w Lola, w takie tego typu gry i nagle <laughs> przychodzi do, patrzy na Need for Speed, przetarłem oczy i kurde, nie wierzę, nie?
No nie, no ale on też tam Wieśka ma i tego Asasyna w sumie, no nie, no też.
Ale on chyba serię będzie prowadził, bo tak właśnie nie miałem czasu wtedy.
No.
Musiałem zobaczyć.
On, on, on na razie z tego, co mówił, bo ja tam kiedyś byłem na tym live, coraz lepiej mu się nagrywa te gry singlowe, bo dawniej nie był do nich przekonany i tak dalej, ale mówi, że coraz fajniej mu się to nagrywa i chyba będzie się starał właśnie przechodzić bardziej też do tych serii, bardziej się na nich...
No, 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 bo on raczej miał taki zawsze dar do live'ów, nie? Zawsze te live'y napierdzielał.
No.
Ty mo- możesz tą tą?
Eee, I to też jest kwestia, no.
Możesz muzykę palić w tym...
Eee, no, już czekaj, znajdę ten twój, znajdę te twoje playlist.
Bo tutaj radia nie chce...
Twoją, nie?
No, bo tutaj radia nie chce tak włączać za bardzo.
Twoją. No, oczywiście, posłuchacie hitów Marcinka.
O.
Ja tylko znajdę tą playlistę. Eee, gdzie to jest? Rap Marcinka.
Killer, wbijaj do te na sesję, jak masz ochotę pograć. Jest, zaczyna się już.
Ej, ej, shut the fuck up, noob.
Rus ja, Ruscy jacyś na sesji.
Eee, tu masz do, do, na komendy muzyczne? Na komendy muzyczne, nie?
No ostatnio robiłeś, ja nie wiem jak to się robi. Dobra, sprzedamy sobie paczkę. Kupiłem, słuchajcie, te bronie laserowe. Jak chcecie, to wam pokażę. I może kupimy sobie jakieś auto, nie? Dzisiaj. O, siema Archie Gamer. A jak słychać Rewianka? My tak dzisiaj trochę z, no starzy jesteśmy i trochę dzisiaj jesteśmy jacyś tacy zmęczeni. Ale mam nadzieję, że rozkręcicie czat. Dobra, ja sobie sprzedam chyba.
Aha, już wiem. Tak to jest, jak się dawno nie odpala czegoś, to...
Killer, killer, yy, ten, nie wiem, do mnie dobijasz czy gdzie?
Dobra, jest.
Ja sprzedam towar i ten.
To sobie tego, tego, tego ustaw tego. Spytaj się, jak będzie słychać tę muzykę, czy na ileś tam procent.
Eee, czekaj. Ostatnio ile dawaliśmy? Na dwanaście chyba, nie?
No jakoś dwanaście piętnaście procent było, nie?
dziewięć. Dobra, na razie dziewięć. Yy, napiszcie, jak tam słychać. Bo chodzi o to, że tutaj nie będę puszczał radia w samochodzie, ale jak będzie na przykład akcja grubsza, no to, to może zagłuszać, ale tak by było fajnie, jak w tle, wiesz, tam nie. Jakby tak idziemy na przykład po mieście, nie?
Czekaj, zobaczę na live'ie, wyciszę się tutaj, żeby mi się nie dublowało i zobaczę. Lago mam. Boże, to u mnie jest?
No, ja też mam na komórce.
Dobra, odświeżyło, odświeżyłem, okej.
O, Killer, ja sprzedam towar. I ten. Kurde, czemu ja tędy pojechałem?
Musisz dać głośniej, bo w ogóle nie słychać.
W ogóle?
W ogóle. Arci się pyta, czy dodasz do G T A.
No pewnie, jak to niech wyśle mi zaproszenie na socjalu.
E, jaką ty masz tam nazwę?
Ahoni dwadzieścia sześć.
Przez duże. A Honi.
Poczekaj, ja napiszę.
No napisz na wszelki wypadek, bo ja to tam.
Dobra. Ile dać? piętnaście?
No z dwadzieścia daj na wszelki wypadek.
Czekaj, zaczniemy od piętnastu. Ale dziwne, ostatnio było dziesięć i było czasami za głośno. jedenaście. Jak Rewianka słychać? Czy nie za cicho? Kurde, co mi się tu robi? Ale ty mnie zaproś, jak chcesz, bo ja teraz gram. Ej, poczekaj, bo ja muszę... Ja pierdzielę.
Czemu ten rytm? Co się stało? Nie działa znowu?
Nie, teraz odświeżyłem, jest. Póki co <laughs> jest chwilowo live.
Ale on, on teraz nie, nie, ja mówię o tym.
Dobrze słychać? To, to dobrze, chociaż tyle. Dobra, ja muszę sprzedać towar, kurde, przecież tu czas leci, a ja się bawię. Um, weźmiemy sobie helikopterek, ulubiony pojazd Rewianka. A Rewianek zasnął chyba.
Czekaj, bo ja z tym botem kombinuję, bo on nie gra.
Nie, słychać było. Włączyłeś, bo leciała na dziewięć jak było.
No a teraz nie gra w ogóle. Czekaj, ja go rozło... A nie mogę go rozłożyć.
O, killer spadły. <laughs> Ej, no co, no jak mnie zaczepiłeś z motoru i ściągnąłeś, to co ty myślałeś? Napisz, może spróbować na sesji killer, żeby na live'a, może ktoś bije, jedna osoba.
Aha, rytm, rytm jest w tym momencie niedostępny.
O kurde, a czemu to?
No, nie wiem, pewnie jakąś awarię ma. Jak wróci offline, gra z tobą? Nie, ja nie gram z nim. Ty, ale masz strasznie małe opóźnienie teraz, powiem ci, Marcinek.
No ale to chwilowe jest. Co z tego, że mam opóźnienie, jak mnie zaraz wywali z gry? To jest niestabilne.
Dobra.
Widziałeś ten filmik Kapibary o tych wakacjach?
No, ale to bez komentarza, nic tam nie, nie gadali.
No, no, no. Ale fajne zdjęcie nawet.
No, no. A gdzie to byli? W Hiszpanii, tak? Czy gdzieś?
W Wenecji, Walencji, Walencji, Walencji.
Aha, aha, aha.
Cztery osoby jak na razie, szanowni państwo. E, aha, ja to daję na promo na ten moment. Muszę na parę promo dać. Zaraz, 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 zaraz.
Mm-hmm.
Copy link. E, p, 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 Discord.
Killer, możesz mnie osłaniać, jak chcesz. <laughs> Szkoda, że ty nie masz w sumie G T A. Ale na kompie by ci raczej nie poszło, nie? Tak na takich...
Nie wiem, szczerze powiedziawszy, on nie ma chyba jakichś kolosalnych wymagań pod G T A.
Ale powiem ci, dużo nie tracisz, bo to, co się dzieje ostatnio. Eee... Jezu, aż tak daleko mam płynąć? A gdzie, gdzie jest Killer? Killer, gdzie ty jesteś? Pokaż się. Uuu.
Tu, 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 dobra, tu na swoim promo dałem.
<laughs>
Okej. Eee,
Z kim ty się znowu wyzywasz? To Tomek do ciebie pisze?
Okej, Pibery. Na ten moment.
Kto to jest ten Tomek? <clears throat> Widzę, że piszecie na sesji.
Promo, promo, promo. Gdzie tu moje promo? Moje promo? Boty, filmy na innych kanałach. Okej. Co jeszcze mam za grupę? Eee, do Rugosa.
Twój pojazd został zniszczony.
Dobra, tyle. Wysłałem do tych grup, gdzie byłem. Chyba że Noctis ma tu jeszcze promo, ale wątpię. Nie, Noctis na swoim kanale nie, nie ma promo.
O.
Dobra. Trzyma, trzyma.
Jezu, się wystraszyłem. Myślałem, że to jakoś, jakiś cheater. Weź nie ten, bo jeszcze wybuchnie ten opresor i nie, do, nie dowiozę. Zobacz, co on robi, Rewi. Kiedyś tak miałem taką sytuację, że coś się bawiliśmy i Buzzard wybuchł chyba na tym, na, na pokładzie, wiesz?
Tak?
I rozwaliło cały, uszkodziło, a później nie mogłem dowieść, bo wyskoczyło, że utraciłem towar, nie? Także tak to jest właśnie. Yy, no, możesz teraz wbić. Jesteśmy na, na sesji.
<laughs> Nie uwierzysz. Dałem promo na, u siebie, no nie?
Ta.
I zgadnij, kto tuż później dał promo.
No. No, Bloodit albo Renegat.
Bloodis, tylko że do jakiegoś filmiku.
Ale fajnie strzela.
Eee,
A to on się... Czemu wy się wyzywacie znowu na tej sesji? Nie możecie normalnie pisać? Musiał cię dodać na socjal. No to... Kurwa. Przepraszam.
Tak w ogóle, tak w ogóle to.
Ja pierdź... Killer, no i co? I widzisz, jakbyś miał opresora, to byś pilnował.
E,
No po co zlazłeś?
jak, jak to jest w ogóle z tym G T A?
Patrzyłem na mapę.
Ono automatycznie według regionu do danej sesji do, dosyła, czy to jest różnie?
Nie, to są mieszane. Możesz spotkać gościa z, z Rumunii, ale to są raczej chyba europejskie. Mi się wydaje.
Konsolowiec ma wbić za chwilkę na czat.
Ja pierdzielę, no. Straciłem tyle kasy.
Zobaczę, czy ten twój bot ruszył.
Masakra. Widziałeś to, Rewie?
Bo u mnie, u mnie D J jeden. No, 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 widziałem.
Kurde jeszcze.
Byśmy se powalczyli z opresorami. Jakimi opresorami? Helikopterkami, kurna, nie opresorami.
Wyzwałeś go, kurde, i na mnie naleciał. To nie, to, to ten Tomek. No i właśnie to jest G T A i straciłem tyle kasy. Killer zamiast mnie osłaniać, to... Eee... No dobra, jakoś trzeba wybrać.
Eee, no.
Sam zaczął.
Dziwne, nie masz, nie masz nadal.
No ale wyzywasz ludzi, a potem mi niszczą towar.
Nie masz tego aktywnego. U mnie, u mnie jest aktywne, a u ciebie nie jest aktywne. Nie wiem czemu. Może wróci niedługo.
I teraz straciłem towar, nie mam nic. Prze...
Eee, aha, dobra, już moment. Czekaj, wyślę konsolo-, konsolowcowi linka do tego mm, twojego live'a.
Masz na tym koteł. No na podwiń trochę czat jest na mój nick. No patrzcie trochę, co się dzieje wokół. <clears throat>
Sześć osób, szanowni państwo. Zostańcie na dłużej. Tu, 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 tu.
Dobra, mam skurczysyna. Dawaj, killer. Czemu te rakiety?
E, masz tam e, koteł, masz Ahoni dwadzieścia sześć, tam co masz wyżej, ten nick.
No, umiera, ale nie zastrzeliłem go. Dobra, to ja jadę po ten, po samochód. Eksport zrobimy. Mam już te bronie, killer, co ty, ha, ha, ha. I tak nie umiem <laughs> się posługiwać, nie umiem. To podaj nick.
A ty, mówi, ty mówisz o tych laserowych broniach, co tam miałeś na live?
No, bo dzisiaj kupiłem, myślałem, że ten. W ogóle centrum operacyjne mi zniknęło, nie wiem dlaczego nie mogę wezwać.
Killer.
Eee,
Powiem tak, ze mną się nie zadziera. <laughs>
To podaj.
Killer, ty tam stawiaj to. Yy, swoje filmiki u mnie na promo, żebym ja też mógł wbić. No widzę, że też rzadko wrzucasz ostatnio coś. Witam konsolowiec mistrzu, witamy, witamy. Jak leci, co tam słychać?
Nie wiem jak.
Marcinek, ty mów coś na tym live, a nie skupiaj się na grze.
Ja co mam mówić?
Nie wiem, lecimy helikopterkiem, tutaj mamy piękne budynki, tutaj mamy jakieś zachodnie.
<laughs> Czy ja zawsze... <laughs> Czy ja zawsze muszę mówić? Nie mogę się raz spokojnie napić kawy? Liczyłem, że ty mi trochę pomożesz. <laughs>
No to szanowni państwo, właśnie Marcinek tutaj ląduje na napisie H, w literce H. Idzie sobie z bronią tutaj, będziemy pewnie strzelali. Gin majonez, mówisz konsolowiec, to bardzo dobrze.
O! Kto, kto się nazywa X D? Kto to mnie zaprosił? Też mnie denerwuje, że macie ludzie, ludzie, no, ludzie mają różne nazwy na tym.
Pewnie koteł.
Mi się miesza i później gram z kimś, gram z kimś i nie wiem, z kim gram, nie?
I się, i po, no, i się pogubisz, nie?
Ja myślę, że gram z tym, a ten mi pisze, że to nie, to ja, killer albo odwrotnie.
Ale to tak samo masz na Discordzie, nie? Różne, różne kanały, różne niki na tym i kurde, ten do mnie pisze, a ja sobie myślę, kurna, kto to jest?
No, no. Wiesz, jak masz dziesięć osób, grasz z dziesięcioma osobami, na przykład, czy tam osiem, to spoko, ale jak masz takich osób dwadzieścia czy więcej, nie? Ktoś później po tygodniu wbija i nie wiesz, z kim piszesz, nie? Dobra, już przyjmuję zaproszenie, poczekaj.
Konsolowiec mistrzu pisze, nie wiem, na przykład zesrałem się, sram.
Koteł.
<laughs> Łatwo mnie poznać po niku. No, koteł.
Właśnie ja mam dzisiaj depresję, musicie mi pomóc. Te artyści mają właśnie często depresję.
Ja też.
<laughs>
Chyba robię wolne na dwa tygodnie od YouTube.
Jakoś tak. Ja już się nagadałem. <laughs> Nie no, oczywiście zniszczyli mi towar, słuchajcie, no i jestem wkurzony.
<laughs>
Yy, mam, straciłem wszystko, bo koleś, mamusia mu dała na chwilę pograć. Wziął sobie samolocik, na który pewnie uczciwie nie zarobił. No i tak wyszło, nie? W tym poziomie jak ty.
Ale z G T A to masz taki problem, że pięćdziesiąt procent osób to też jest tacy, tacy wiesz, trolle, nie?
The General. How can I help you?
No.
Quite a collection you've got here.
Eee.
Depresja? Mm, wiesz, selekcja naturalna musi być.
No problem. I'll have your personal vehicle brought around.
Wiesz, to już jest chyba kryzys, wiesz.
Wieku średniego, jak to w naszym wieku bywa, nie, Marcinek?
Wieku średniego. Nie, no tak się mówi, no ale już do trzydziestki nie tak daleko, nie?
No, ten czas leci. Przecież niedawno był początek roku, a już koniec roku się zbliża.
No nie, no nie.
Well, we don't have the location for this car, but we have the location.
A to co za błazny?
Kurw, no będą napierdzielać teraz, nie pozwolą mi grać.
Eee, jest. I to jest właśnie to. Ty sobie idziesz spokojnie uliczką, a tu ci wjedzie taki bałwan.
No, ale wiesz, na upartego tylko mi szkoda amunicji na takich idiotów. Ja bym mógł powalczyć, ale no akurat teraz nie miałem szans. To jest...
Tak jak ja kiedyś na... jeszcze grałem na laserowa.
Zobacz, to jest ta broń, ta laserowa. A wiesz ile kosztowała? pięćset tysięcy, kurde, wydałem. I mam teraz...
Ile kurna? Rany bos.
No, to miałem siedem milionów, osiem milionów dzisiaj przed zakupami. I miałem jeszcze kupić auto, zobacz ile mam. Straciłem półtora miliona. Na same...
Konsolowiec mistrzu wieku średniego X D D D. Ja wczoraj do przedszkola chodziłem X D.
Ale już się wkurzył i rozwalił klawiaturę. No i teraz będą jeździć tak za nami. Pewnie wiedzą, że live'a, pewnie słyszą. Chociaż nie, to są...
A tak w ogóle to oni słyszą cię, jak ty gadasz przez mikrofon?
Nie, musiałbym nacisko, nacisnąć przycisk, jakbym chciał gadać na sesji, nie? Ale mogą, bo podał killer wypromował mój kanał i mógł jeden, jeden osioł wejść sobie, nie? Na, na, po prostu na live'a.
Hmm. Nie, ja tylko komentuję. Właśnie sobie Marcinek biegnie z laserkiem. Tu sobie skoczył.
Czekajcie, ja sobie kawę wezmę, a ty sobie...
Tu sobie samochodzik jedzie.
I zaraz czołg podjedzie i mnie zniszczy.
Dobrze, że ci bomby na... z nieba nie zrzucą.
No. Ale ja to mam pecha do tych sesji czasami.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
Wiesz, czasami jak z killerem się nudzimy, no to lubimy sobie wejść, ponapierdzielać się, no ale...
I'll get there as soon as I can.
Panie, ja konsolowiec, ja w G T A. Gra... Widziałeś, jak ja gram w G T A.
<laughs>
<laughs>
Helikopter. <laughs> Słuchaj, konsolowiec, jak dla Rewianka to, widzisz ten pojazd przede mną?
Że mam już samochód ładny.
Dla Rewianka to jest helikopterek, no to o czym my rozmawiamy? <laughs>
Jak ja miałem dojechać samochodem, już byłem blisko podjazdu, to zahaczyłem o ten, o, o krawężnik i mi samochód wybuchł.
O. Oj. Ale najlepsze było tak, pierwszy raz to poruszyłem, ale wiesz, no, Lewi opowiada mu o Buzardzie, on mówi, no, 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 ja wiem, ale wiesz co to jest? No, no, to jest ten helikopterek, co nie? <laughs>
<laughs> To chyba na moim live'ie było, nie?
Ja. Ale ty pół minuty napierdzielałeś, że wiesz o co chodzi, a później, no, to jest ten helikopter. <laughs>
Bo Arctic zaczął o tym pierdzielić, ja nie wiedziałem co i jak.
O matko. To było dobre akurat.
Eee, Marcinek, uważaj na to, co się dzieje, bo wszystkich zabijam, nie ma już czołgu.
A ty jesteś koteł na tym? Pojetle.
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni, zaraz wracam.
Aha, no to dzięki, fajnie, że...
Za sekundę wrócę, dobra?
No.
Dobra, gonimy Kurumę. <laughs> Oje. Ale nie, nie, nie wal w tą Kurumę, bo my musimy... Ja muszę go śledzić.
Ale wiem, na Xboxie mi ten.
Szkoda, że ten rytm nie działa.
Właśnie nie wiem, co się stało. U mnie, u mnie jest aktywny, a u ciebie przestał być aktywny. Nie wiem, o co chodzi jeszcze raz.
Mm.
Ech. A ty nie myślałeś sobie jakiejś tej muzyczki dać sobie Winampa włączyć i go ustawić na pięć procent i swoją muzykę tam wstawić?
A nie wiem. Może.
A Marcinek, szukałeś Pejotra? To jest. Mm.
Jakiego Pejotra?
Nie wiem, o co chodzi.
Ale kto gdzie?
Eee, Koteł napisał. Szukałeś Pejotra.
A ja nie mam tego. A czekaj, bo ja mam top chat chyba.
Sześć osób, szanowni państwo, bardzo ładnie.
Jakbyś rakietę ujeżdżał. <laughs> No widzisz, tak to bywa czasami.
Jaką rakietę? Helikopterek, nie rakietę.
Oj. Ci powiem, że już na te live'y to ja już nie wiem, czego chcę na przykład. Jakby tego G T A nie wywalało, to by się chciało czasami pograć. Control, teraz stanęliśmy w miejscu, ale chcę za tydzień na przykład zrobić, nie?
Mm.
Bo jednak chyba trzeba zmienić styl misji, ale Control trochę się zawiodłem. Bo na początku się dobrze zapowiadała. Za dużo tych, yy, tego, tych wrogów w jednym miejscu. No ile mogą się respić, nie?
No.
W jednym tym.
To po pierwsze, po drugie nie ma zbytnio jakichś tam, e, jak to się mówi, e, innych elementów rozrywki, nie? Rozgrywki.
No, no, no.
Ciągle masz jedno i to samo praktycznie. Przejdź tutaj, rozwal tutaj, przejdź tutaj, rozwiąż zagadkę tutaj. Marcinek, kiedy kolejny prze-, aha, konsolowiec się pyta, kiedy kolejny przebój.
Kurde. Eee, nie wiem, no na razie raczej nie jestem talenciem, jeśli chodzi o śpiewanie piosenek. Więc chyba nie prędko. Czekajcie, bo tu jakiś mi... O, spalił się. Fajne te są bronie. Dobra.
A dużo się tu amunicji zużywa na taki jeden strzał?
A czy nie? To jest spacz. Tu masz normalnie... Yy, gdzie to jest? dziewięćset chyba dziewięćdziesiąt dziewięć normalnie. dziewięćset, no, patrz. Trzy strzały. Rolkę biorę. Normalny taki pistolet. Yy, a ten, karabin.
Aha.
A tu mamy ten, ten, jak on się nazywa, pneumatyczny, czy ten, to jest taki ala paralizator. Możesz na przykład strzelić w niego, straż pożarną, przewracasz, nie? To jest takie paraliżujące, ale jak strzelisz, no, taka błyskawica, jak strzelisz blisko, to można prawie zabić, nie?
A. Taki pulsujący, taki pulsator tak jakby.
Nawet zabić. Jak dobrze trafisz.
Tu.
Eee, dobra, bierzemy wysokiej klasy. Wow, jak mi się to by udało sprzedać, to masakra. Marcin, kiedy kolejny? No kolejny, kiedy? Na razie mówiłem, zawieszam chyba. Eee, działalność.
Jak tak można?
Nie, no raczej nie te, nie mam głosu do śpiewania. Raczej lepiej się sprawdzam w komentowaniu gier, nie? Kurde, jeszcze napierdzielają. A opóźnienie jest w miarę chyba, nie?
No jest spoko z tego co widzę. Eee...
Kiedy wydam tą cholerną książkę.
No, jak tam, jak tam pisanie idzie? W którym już fragmencie jesteś, konsol?
A!
On, bo, on do stycznia ma termin z tym, żeby tą książkę już wysłać wydawcom.
Do którego?
Styczeń. Witamy Dominik, zapraszamy na głosowy do Marcinka. Przyszykuj chipsy.
<laughs>
O Boże.
O, o, koniec zabawy.
Siedem osób.